Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym materiale. Dzisiaj omówimy sobie zagadnienie z pozytywizmu, dosyć krótkie, ponieważ powiemy sobie o Glorii Victis Elizy Orzeszkowej. Polecam Wam słuchać tego jak podcastu i bez przedłużania zaczynamy. Zagadnienie sześćdziesiąte czwarte. Pamięć o powstaniu styczniowym. Omów zagadnienie na podstawie utworu Gloria Victis Elizy Orzeszkowej. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Jak możemy zacząć? Nawiążmy do innych powstań narodowo-wyzwoleńczych. Jeśli jesteśmy dobrzy z historii, możemy powiedzieć parę słów o tym, jak wyglądało powstanie styczniowe, na czym polegało i tak dalej. Możemy wymienić też różne sposoby, w jakie upamiętniano powstania w przeszłości. Na przykład krytyka i analiza powstania pojawiła się w Kordianie Juliusza Słowackiego w scenie przygotowania. Zastanówmy się, w jaki sposób pisarze omijali cenzurę, by móc pisać o tematach patriotycznych. Na przykład używali symboli i aluzji. Tak było w Dziadach części trzeciej Adama Mickiewicza. Korzystali z kostiumu historycznego, na przykład w Konradzie Wallenrodzie Adama Mickiewicza. Jaką tezę możemy przyjąć? Możemy powiedzieć, że pozytywistyczni autorzy dbali o to, by w dobie cenzury i rusyfikacji młode pokolenie pamiętało o powstaniu styczniowym. Albo zachowanie pamięci o powstaniu styczniowym było możliwe między innymi dzięki literaturze i sztuce. Na co powinniśmy zwrócić uwagę, odwołując się do lektury? Pamiętajmy, że o powstaniu opowiadają drzewa, a wiatr przekazuje dalej historię powstańców. Więc nawet jeśli zaborcy będą próbowali rusyfikować młodzież i zamazać pamięć o powstaniu styczniowym, natura jest tym elementem, który nigdy nie zapomina historii. Możemy zatem powiedzieć, że Orzeszkowa dokonuje personifikacji natury, nadaje drzewom oraz wiatrowi cechy ludzkie, czyni z nich narratorów opowieści o powstańcach. Zatem to właśnie natura jest nośnikiem pamięci o powstaniu styczniowym w noweli Gloria Victis Elizy Orzeszkowej. Możemy też dodać, że Orzeszkowa zawarła pozytywną ocenę powstania styczniowego. Możemy to wywnioskować chociażby z tytułu Gloria Victis, znaczy to chwała zwyciężonym, w przeciwieństwie do Vae Victis, bardziej popularnego powiedzenia oznaczającego biadę zwyciężonym. Orzeszkowa chciała podkreślić, że mimo tego, że Polacy przegrali powstanie styczniowe, i tak należy im się szacunek oraz dobra pamięć. Pamiętajmy, że Gloria Victis została wydana dosyć późno.
Bo dopiero w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, zatem kilkadziesiąt lat po powstaniu styczniowym, celem Orzeszkowej było przekazanie informacji o powstaniu styczniowym młodemu pokoleniu, ludziom, którzy mogli w ogóle o powstaniu nie wiedzieć bądź nie pamiętać go po prostu. Warto też wspomnieć tutaj, że Orzeszkowa dokonuje mitologizacji postaci Romualda Traugutta, przywódcy powstania. Tworzy wokół jego osoby mit, przedstawia go w bardzo pozytywnym świetle, idealizuje go. Chce, żeby był dobrze zapamiętany przez przyszłe pokolenia. Możemy oczywiście też pokrótce streścić historię dwóch przyjaciół powstańców, Marysia i Jagmina, którzy obaj polegli w powstaniu styczniowym. Natomiast myślę, że warto się skupić tu na tym, że to właśnie przyroda opowiada o powstaniu oraz o tym, że Orzeszkowa mitologizuje postać Romualda Traugutta. Do jakich kontekstów możemy się odwołać? Możemy odwołać się do innych dzieł literackich dotyczących powstań, chociażby Nocy listopadowej Stanisława Wyspiańskiego. Tam mamy oczywiście do czynienia z powstaniem listopadowym. Motyw powstania styczniowego pojawia się także w Lalce. Wokulski był bohaterem, który brał udział w powstaniu styczniowym, natomiast zwróćmy uwagę na fakt, że Prus nie pisze zbyt szczegółowo o tym powstaniu, właśnie z racji chęci ominięcia cenzury. Możemy też podać kontekst historyczny. Rewolucja z tysiąc dziewięćset piątego roku sprawiła, że zmniejszył się zakres cenzury nakładany na polskich twórców, dotykającej pisarzy i dzięki temu Orzeszkowej łatwo było wydać utwór właśnie o tematyce powstańczej, o tematyce chwalącej powstanie. Możemy także przywołać te utwory, o których wspomniałam Wam we wstępie. Na przykład w Kordianie mamy raczej negatywną ocenę powstania listopadowego w scenie przygotowania i tak dalej. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek zainspirował Was do stworzenia własnej wypowiedzi na temat Glorii Victis. Do usłyszenia w następnym materiale.